Witam w kolejnym odcinku programu. Dzisiaj zrecenzuj naprawdę kiczowaty anime Hanoka. Usiądźcie wygodnie i oglądajcie. Recenzji, oglądaj anime.pl 3.7, film web 2.6. Studio, Fanworks pierwowzór. Seria oryginalna, gatunek wojskowy, Science Fiction. Na planecie Tokina szalała ogromna wojna między ludźmi a rodzimymi gatunkami obcych.
O kurwa.
Muzyka jak w zero. Pikseloza w Paincie nic doda. Czy to wymiot na Hanoka? Tak. Animacja dla leniwy jak tak malarz.
魔人作戦が間もなく決行。
Przechodzenia tej dny obejrzeć Hanoka można by był, puścić sobie maratona Aggretsuko obejrzeć to tak. Brzydkie to tak jak jest postacie. Hanoka jak 5 minut nudny. Animacja. 0. Audio. 2. Grafika. 1. Ogólna ocena. 0.